Pracujemy w systemie zmianowym. Mamy dwudziestoczterogodzinne dyżury i dodatkowy czas na treningi i szkolenia oraz inne przedsięwzięcia.
Dwa siedem cztery. Zgłoszono kolizję T sto trzydzieści z cysterną. Sześć osób poszkodowanych. Jak mnie zrozumiałeś? Zrozumiałem, udaję się na miejsce.
Nasze treningi są bardzo realistyczne. Zazwyczaj dowiadujemy się już na miejscu, że nasza akcja to trening. Każdy zdaje sobie sprawę, że wypadki i to na szczęście rzadkość, ale element niepewności jest zazwyczaj do samego końca.
Zgranie strażaków to podstawa bezpieczeństwa podczas akcji i większa szansa na uratowanie życia, zdrowia ludzi oraz ich mienia. W czasie akcji nie ma czasu na dyskusję i omawianie, co mamy robić.